Co się dzieje z kamerą? Ej, dobra, złaź.
Odpocznij.
Nie no, jest, jest coś z netem. Znowu, ja pierdzielę.
Serit? Serit Stalin Sean? Svenka Fake, Eveling Nordin Bagas Cytuwennes.
Na przeszpiegi czy w inter...
Pokaż mi.
Wszystko sprzedajemy. Prawie wszystko. Znaczy z tych rzeczy wszystko, bo to są badziewia.
Wpiszesz sobie w internet.
Co?
Chcę, żebyś coś dla mnie wykonał.
E, nie pamiętam jaki tam, co tam trzeba było mieć. Rzemiosła. E, sztaba srebra. Czy ja mam w ogóle coś takiego? O, mam rudę srebra. Sztaba srebra. Ruda srebra. No jednej mi brakuje. Mogę od niego kupić. Może on ma po prostu tą rudę. Może on ma po prostu rudę srebra.
Nie, on nie ma rudy srebra, ale on ma srebro. Ej, nie wiem, co to było. Ja już zapomniałem. Potrzebuję sztaby srebra. Dwóch sztab srebra. Nie, nie zrobię teraz. Nie da się teraz. Nie dam rady tego zrobić. Aha, bo mogę z tego i mogę z tego, ale... Ale to ja bym musiał mieć cztery, a mam... Będę miał teraz dwie. No dobra, ja i tak sobie kupię. Hmm. Teraz nie mogę tego znowu znaleźć. O. To mogę sobie zrobić. Ale brakuje cały czas jednej. On ma jeszcze jedno, ale to mi nic po tym jednym. Chyba że mogę coś rozebrać na części. Ale raczej nie. O, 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 o! Dawaj. O nie, to jest dosyć wartościowe. Hmm. No cóż, no. Hmm. O. Ale przecież... A, bo tak, dobra, tak, faktycznie, jedno mam. Dobra, no to co?
Bywaj.
Esejum drei epneke.
No, o wiele lepszy. Biorę. I wpakujemy sobie...
Dobra. Yy. Co tu trzeba jeszcze odwalić? Kurde, bo już prawie cała mapa jest wyczyszczona. Trzy pytajniki. Więc zanim będziemy robili dalej pytajniki, kończyli, zrobimy sobie te dwa zadania. Licho przy studni. Tego niestety nie da się dokończyć. Eee, zaginiony w akcji. No. Najpierw zrobię to, żeby mi tylko exp nie odlatywał, za to, że jest drugi level. W ogóle jak to wygląda? Jak to wygląda? <laughs> To gra zakłada, że gracz ma buty.
Dalej, Płotka, dalej!
I tak średnio to wygląda, jak się jeździ na tym koniu. Dobra. A, tu jest ten kościk mały z patelnią.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Jest tam kto?
Zgubiłaś klucz, babciu?
Nie, patelnię. Widzicie, ten dom zawsze stał pusty. Aż nagle w noc przyjechał tu jakiś jegomość i wszedł jak do siebie. Stoję przy oknie, żeby zobaczyć, co się dzieje. I musiał mnie zoczyć, bo patrzę, a on idzie w stronę mojej chaty. Złapałam patelnię, tylko na patelnię się gapi niby sroka w gnat. Pożycz mi ją, babciu, oddam z rana. <laughs> No, trochę się dziwiłam, bo co on tam będzie po ciemku smażyć? No,
Zaiste porywająca historia, która mam nadzieję wkrótce się skończy.
nad ranem do chałupy zajechał ktoś jeszcze, ale potem wyszedł tylko ten pierwszy jegomość. Zamknął drzwi na klucz, wsiadł na koń i tyle widziałam jego i moją patelnię. No ona stara była, czarna od sadzy. Strata niby mała, ale innej nie mam. Może ty mi pomożesz, złociutki, co? Przyniesiesz babci patelnię? No, sama tych drzwi nie wyważę. <laughs> A po prawdzie i tak bała.
Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem. Dobrze, wejdę tam. Lepiej tu zaczekaj na wszelki wypadek.
Gnijące mięso, super. Naprawdę ekstra.
Ciało. To tłumaczy smród. Uduszony garotą i do tego stare blizny, jak u żołnierza.
Co mówiłeś, złociutki?
Wiedźmin trzy zagubiona patelnia.
Nic, nic.
Seems legit. No. To byłaby na pewno dobra gra.
Pęknięty monokl. Ciekawe.
A jak ja gadam do siebie, to mówią, że dziwaczeję.
Odwar z archegryfa. Nice.
Jakieś dokumenty, spalone prawie do szczętu, ale niektóre fragmenty dałoby się odczytać.
No, to już wszystko czytałem tyle razy, że...
Oto i bezcenna patelnia, ale wyszorowana do czysta. Wygląda na to, że nasz tajemniczy jegomość potrzebował nie samej patelni, a sadzy, żeby zrobić tusz i napisać listy.
Mhm.
Znalazłeś patelnię?
Morda, babo.
Proszę, twoja patelnia.
Moja? Ale ona była cała czarna od sadzy. A w tej bym się mogła przejrzeć, gdybym chciała. No już nie te lata.
Właśnie sadza była temu jegomościowi potrzebna. Zdrapał ją i zrobił z niej tusz. Widać musiał coś napisać pilnie, a inne dokumenty pilnie spalić.
A, a ten drugi?
Nie żyje. Skrzyknij paru chłopców i zakopcie go pod wsią głęboko, żeby trupojady go nie wygrzebały. I dobrze radzę, nie mówcie o tej sprawie czarnym.
Czekaj, czekaj! Należy ci się coś w podzięce. Masz, syneczku, na drogę.
Dobra.
Usmażę sobie na kolację sielawy.
O, jak tutaj mogę sobie ogarnąć ten szakłak, to ogarnę. Dobra, dobra, ale najpierw wejdź mi tutaj. Wejdź tu! Koleś! Hm? Tyle? Okej. Dobra. Luzik. No tu jeszcze była jakaś skrzynka. <clears throat> Dobra, nice. Odwar z widłogona.
Znowu mi sarny drzewka poobgryzały.
Dobra, to wszystko przewinę tą rozmowę, bo już to jest nudne.
Witam. Dwu...
Bo w... Ziela...
Opisz mi tego ducha.
No, bardzo jest straszny. Bardzo.
Chodzi mi o jego...
O, bardzo straszne.
Jakaś zje...
Jakby go nie zwali mistrzu.
Współczuję, ale interes to interes.
A co nie tak z pieniędzmi?
No nie, no nie wierzę. Dobra, zaraz to ogarnę.
No i dogada...